Czy tak myślał? Tak myślał. Zostaw go teraz i bądź ze mną. Wesprzyj na mnie swą głowę i odczuj, jak ja cię kocham. Ty jesteś moją córką, ja jestem twoim niebieskim ojcem i błogosławię cię. Ty jesteś moja. Ja jestem Jahwe i nie pozwolę nikomu uczynić ci krzywdy. Posłuchaj mnie. Patrzyłem, jak rosłaś od najwcześniejszego dzieciństwa. Trzymałem cię blisko siebie i byłaś miła w moich oczach. Patrzyłem, jak rosłaś na podobieństwo dzikich kwiatów, które stworzyłem. Moje serce napełniło się radością, kiedy widziałem, jak żyjesz w moim świetle. Przebywałem blisko ciebie. Mój pączek zaczął kwitnąć. Ty jesteś moja. 1 kwietnia. Od jakiegoś czasu trwa początek wiosny. Mój pączek zaczął kwitnąć.